No rusz się. Komura tutaj.
A tu nagroda.
Nagroda. No, idzie.
Nie, to by było za łatwe. Tutaj. Aha.
Dystans. Pół metra. No Gromo, dalej.
No, ta komóreczka może być twoja. No.
Jak blisko, a tak daleko.
A, moje, moje.
Jak krokodyl antylopę.
Jak szpak czereśnie.
<laughs> Jak reksioszynkę. <laughs>
Juhu. I cięcie.